Za chwilę będzie się działo. Czas się przekonać, jak wszystkie przedmeczowe analizy i dyskusje mają się do rzeczywistości. Dobry wieczór, szanowni państwo, serdecznie wszystkich państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. Nisko kłaniają się państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To w naszym towarzystwie obejrzą państwo to spotkanie. Zapraszamy wszystkich państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Tak, Tomku, bardzo się cieszę na dzisiejsze spotkanie i mam wielką nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam tu mnóstwo emocji.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie, a ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
A tak prezentuje się pierwsza jedenastka Górnika Zabrze. No i wszystko wskazuje na to, Jacku, że i oni zagrają ofensywnym ustawieniem 1-4-5-1.
Ciekawe. Wygląda na to, że jedni i drudzy będą próbowali wykorzystać te same luki w formacjach. W środku pola będzie gęsto jak w butelce z syropem. Prawdopodobnie więc zobaczymy dużo dalekich przerzutów i prób dostarczenia napastnikowi piłki górą. Zobaczymy, na ile zespoły podejdą elastycznie do swoich wyjściowych ustawień.
Oto powtórka tamtej sytuacji. Niewiele brakowało, a byłby gol. Tymczasem jednak spudłowali. Oj, wtopa. Czy to będzie kosztowny błąd? Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out. Wygląda to trochę tak, jakby zachęcali rywali do przypuszczenia ataku. No a teraz niepotrzebna strata piłki.
Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Nie, tak grać nie można. Sędzia pokazuje żółtą kartkę i udziela ostrzeżenia.
Oby skutecznego.
Ależ bomba! Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Skorzystajmy z okazji i przyjrzyjmy się powtórce sytuacji, po której padła bramka. Golkiper zdołał jeszcze odbić ten strzał lecący w długi róg, ale niewiele mógł już zrobić przy dobitce. Miał trochę pecha przy tej interwencji.
Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. Rasak. Podolski. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Cała boczna strefa boiska jest wolna. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Dobrze, zablokowany strzał. Cisną tam mocno. Tylko minuta dodatkowego czasu. Sekulić. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Przy piłce Erik Janża. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Bez problemu tu się urywa. Obrońca jednak zdołał naprawić swój błąd. Skasował tę niebezpieczną akcję. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje.
Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Podolski. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. To podanie powinno znaleźć partnera. Zapolnik. Mamy bramkę! I znowu mamy remis. A to wiele zmienia w tym meczu.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja. Jeśli ktoś choć raz w życiu stał na bramce, to wie, że w takiej sytuacji jest się bez szans. Powiedzmy sobie to jasno, bo co można tu zrobić, kiedy się staje w obliczu dwukrotnej przewagi liczebnej?
Wyrównali więc stan spotkania 1-1. Damian Rasak. Lukas Podolski. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Sędzia stosuje korzyść, tylko czy to teraz wykorzystają? Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Podolski. Patrzę na zegarek, mecz dobiega końca, każda bramka będzie na wagę zwycięstwa. Teraz będzie niebezpiecznie! Gol! To jest właśnie piękno futbolu! Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie?
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera.
Rafał Janicki. Lukas Podolski. No i mamy stratę Zabrzan. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Mecz dobiega końca.